Sara Piasecka otrzymała nagrodę od władz powiatu mrągowskiego. To nie tylko wyróżnienie młodej zawodniczki Bazy Mrągowo za odnoszone sukcesy sportowe, ale podziękowanie za godne prezentowanie barw powiatu na licznych zawodach międzynarodowych.
Sara osiąga od lat bardzo znaczące sukcesy, a szczególnie tych sukcesów sportowych było dużo w roku 2009. Zdobyła po raz drugi Mistrzostwo Świata w klasie Ice Opti. Zdobyła wicemistrzostwo Europy w klasie Optimist, to był też jej kolejny medal w tej klasie. No i ostatnio bardzo ważny sukces, Mistrzostwo Europy w klasie Bite C2, zresztą na łódce niedawno podarowanej przez marszałka województwa. Rozsławiony jest powiat mrągowski dzięki temu, ale też utwierdza nas to w przekonaniu, że nakłady, które ponosimy na zespół oświatowo-sportowy Baza, mają sens.
Nagroda została wręczona na styczniowej sesji, na którą zostali zaproszeni także rodzice Sary. Tata zawodniczki nie krył łez wzruszenia.
No, dumny jestem bardzo, ale nie tylko w takich okolicznościach sportowych, bo Sara jako córka daje nam rodzicom wiele satysfakcji, ale dużo miłości, ciepła. Zresztą Patryk podobnie, chociaż się troszkę usamodzielnił. Wzruszyło mnie tak sympatyczna uroczystość, bo uroczysta sesja Rady Powiatu, ciepłe słowa, piękne gesty, to wzrusza.
No, oczywiście jestem bardzo szczęśliwa i bardzo się cieszę, że jest doceniany w mieście, w moim mieście, mogę powiedzieć, tu gdzie mieszkam, no, wśród osób mi bliskich, osób, z którymi mieszkam razem, moje wyniki żeglarskie są doceniane. Na żaglu mojej łódki Bajta mam napis Mazury Cud Natury i herb Mrągowa. Myślę, że jest to bardzo ciekawy akcent. No również moi koledzy z łódek, z innych krajów pytają się, co to znaczy, czemu akurat to mam na moim żaglu. I pomiędzy sobą wymieniają się, że Sara ma swoje miasto, no, znaki swojego regionu na żaglu.
Do ostatnich sukcesów Sary należy m.in. zdobycie złotego medalu żeglarskich Mistrzostw Europy w klasie Bite. Odbyły się one w Imperii koło Sanremo we Włoszech. Polka okazała się najlepsza spośród 33 zawodniczek i tym samym wywalczyła dla Polski kwalifikacje na Igrzyska Olimpijskie Młodzieży Singapur 2010. Każde zawody to ogromny wysiłek.
Poza sukcesami wiem, że bardzo dobrze łączy treningi z nauką.
Wyróżnienie, które otrzymała Sara, to także motywacja do dalszej ciężkiej pracy.
To jest ważne dla wszystkich zawodników, nawet nie tylko takich, którzy Osiągają tak wielkie wyniki jak Sara. No w tym roku 3 medale, to jest rzadkość w żeglarstwie, bo żeglarstwo nie ma takich możliwości jak pływanie, gdzie wystarczy mieć świetną formę i na wielu dystansach można tych medali uzbierać sporo. W żeglarstwie jest to niezmiernie trudne. To jest wyjątkowy, wyjątkowy rok dla Sary, ale ważne jest, żeby i dyrektorzy szkół, i nauczyciele, wychowawcy, nauczyciele wychowania fizycznego doceniali wysiłki swoich podopiecznych, nawet jeżeli one nie przynoszą tak wielkiego, tak szerokiego splendoru, ale po to, żeby dać satysfakcję dzieciom przy każdym sukcesie, nawet najdrobniejszym, jaki się nadarzy.
Na pewno dodaje takiej motywacji i jest no, kolejną rzeczą, która pcha mnie jakby do przodu, by włożyć jeszcze więcej pracy i by jakby móc powtarzać no, nie tylko wyniki, ale każde wyścigi i by móc być, by nie zawieść innych osób.
Sara Piasecka to zawodniczka Bazy Mrągowo i stypendystka samorządu województwa warmińsko-mazurskiego. Do niedawna startowała na łódkach klasy Optimist, zdobywając w ostatnich latach m.in. brązowy i srebrny medal Mistrzostw Europy oraz pierwsze miejsce w Pucharze Polski. Zimą startuje również w zawodach bojerowych. Na Mistrzostwach Świata klasy Ice Opti wywalczyła 2 złote medale.